Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś przygotowałam dla Was rewelacyjną przekąskę, taką, która jest w mojej rodzinie od lat. Jest to domowy smalczyk. Robiła go babcia, mama, teraz robię je ja. Jest to oczywiście sprawdzony przepis. Idealnie smakuje na przykład z takim świeżo upieczonym chlebem. Ja jeszcze bardzo lubię zjeść z ogórkiem. Nowych widzów witam i zapraszam do subskrybowania mojego kanału, będzie mi bardzo miło. Zapraszam wszystkich na film. Dokładna lista składników i przepis znajduje się również na moim blogu. Link do bloga pod filmem. Przygotowujemy składniki. Wszystkie mam już pokrojone drobno w kostkę. I co tutaj mamy? Przede wszystkim słonina, pokroiłam ją w kostkę, kiełbasa oraz boczek. Ja wymieszałam kiełbasę śląską z boczkiem, może być również sam boczek albo sama kiełbasa. Pokrojona w kostkę cebula oraz jabłko, kwaśniejsze, takie będzie lepsze. Oczywiście majeranek, no i sól, pieprz. Zaczynam od podsmażenia na patelni cebuli, więc wykładam cebulę, dodaję jabłko i będę podsmażać te dwa składniki, tak aby się lekko zarumieniły, a jednocześnie w jakimś większym, wyższym naczyniu będziemy topić naszą słoninę. Tak jak widzicie, słonina jeszcze się nie topi, obok mam jabłko właśnie z cebulą. Jak widać, słonina już się fajnie topi, ma taki złoty kolor, więc to jest bardzo dobry moment, aby właśnie dodać teraz kiełbasę z boczkiem, a następnie dodać cebulę z jabłkiem. Wszystkie składniki jeszcze podsmażyłam około 5 minut. Tak wyglądają. Będziemy teraz doprawiać. Dodajemy mleko, aby słonina miała fajny, jasny kolor. Mieszamy dokładnie. A następnie przyprawiamy tradycyjnie pieprz, sól oraz dość duża ilość majeranku. Ja nie ukrywam, że dodaję więcej przypraw, aby mój smalczyk był taki bardziej ostrzejszy. Kiedy dokładnie już wymieszam moje składniki, przygotowuję sobie jakiś fajny słoik i jeszcze ciepłe przenoszę właśnie do mojego słoika czy do naczynia. Wylewam całość. U mnie akurat zmieści się w takim jednym słoiku. Musicie sobie właśnie sprawdzić, ile macie składników. Jeszcze sobie dokładnie w słoiku mieszam. Gdy wymieszam, odstawiam, aby ostygł, ale nie musi być do samego końca, ważne, żeby był zimny. Następnie zakręcam i zostawiam najlepiej na całą noc w lodówce i na drugi dzień mój smalczyk jest gotowy. U mnie właśnie z pysznym, chrupiącym domowym chlebem. Naprawdę jest przepyszny, serdecznie Wam ten przepis polecam, bo jest sprawdzony, mojej rodzinie bardzo smakuje i jest w niej od lat. I to już wszystko, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i pozdrawiam Was serdecznie.